W spotkaniu ligowym wrocławianki mimo wygrania pierwszego seta przegrały w Dąbrowie z M K S-em jeden do trzech. Jeszcze wyraźniejsza była dominacja dąbrowianek w ćwierćfinałowym meczu Pucharu Polski. Siatkarki Tauronu szybko i bez problemu rozgromiły w hali Orbita Impel Gwardię trzy do zera, by potem okazać się także najlepszą drużyną w turnieju finałowym. Dzięki wygranej w decydującym meczu z Atomem Treflem Sopot siatkarki z Dąbrowy po raz pierwszy w historii zdobyły to trofeum i zapewniły sobie przepustkę do Ligi Mistrzyń. O świetnej postawie drużyny M K S-u w radomskim finale świadczy fakt, że aż sześć z siedmiu nagród indywidualnych trafiło do podopiecznych trenera Waldemara Kawki. M V P zawodów została Izabela Żebrowska, a na poszczególnych pozycjach wyróżnione zostały Aleksandra Liniarska, Elżbieta Skowrońska, Krystyna Straż, Frauke Dirickx i Iwana Plchotowa. Wrocławianki z pewnością nie będą faworytkami trzeciej w tym sezonie konfrontacji tych drużyn. Na szczęście tym razem trener Rafał Błaszczyk ma znacznie mniej zmartwień kadrowych. W niedawnym meczu Pucharu C E F do zespołu wróciły Katarzyna Jaszewska oraz po długiej przerwie Bogumiła Pyziołek. Na powrót do optymalnej formy tej drugiej zawodniczki kibicom przyjdzie jeszcze jednak trochę poczekać. Obecnie gwardzistki plasują się na siódmym miejscu w tabeli. Wrocławianki mają szansę na szóstą lokatę przed playoffami, ale mogą też wciąż spaść na ósmą pozycję. Przydałby się zatem choć punkt w starciu z silnym zespołem z Dąbrowy. Początek sobotniego meczu o godzinie siedemnastej w hali Orbita.